Porządku obrad. Jest to podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Bielsk Podlaski na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego czwartego wraz z prognozą kwoty długu i spłat zobowiązań na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego czwartego. Projekt uchwały został dostarczony Państwu radnym wraz z, z załącznikami i objaś-, objaśnieniami. Pani skarbnik mówiła też o projekcie tej uchwały. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję. Za chwilę przejdziemy do głosowania. Proszę najpierw potwierdzić obecność za pomocą zakładki kworum. Jest obecnych dwudziestu radnych, a więc przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw? Proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał? Proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się. Jeszcze pan radny Simoniuk nie zagłosował. A więc po-, kończymy głosowanie. Nie, już jest, tak? Jest. Zagłosował. A więc informuję, że w głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało dziewiętnastu radnych, przeciw zero, jedna osoba wstrzymała się, a więc uchwała została podjęta.